Dla wszystkich kibiców. No na razie to nie wygląda aż tak dobrze, ale teraz już skupiamy się na tym spotkaniu, bo już mamy rundę pistoletową. Na razie to Goofy daje pierwszą eliminację, chociaż Innocent, bardzo ładny heady. Tutaj Goofy jednak znowu się uaktywnia. I to jest trzech na trzech, ale Blacktear dobrze wcelowany. I Anonymo z przewagą jednego zawodnika, gdzie Jentker ma tylko dwadzieścia H P, chociaż bomba będzie podłożona.
Zgadza się. No i Szpero, pytanie, jak sobie poradzi, bo wiemy, że narzekał ostatnio na brak e, kofeiny ten zawodnik, także pytanie, czy to nie przeszkodzi mu w rozegraniu tej akcji. A Anonymo wygląda tak, jakby było troszkę bardziej.
Wisła momentalnie przejmuje środek, ale zobaczmy na to, że bomba wciąż pozostaje na respie, a do tego Blacktear już daje pierwszą eliminację, więc jak na razie Wisła znowu ma problemy. To jest znowu ekipa, która musi to wyrównywać, czy też w ogóle budować przewagę, ale właśnie na razie to się nie udaje, więc tutaj Anonymo no pewnie weszło w to spotkanie. Oczywiście jeszcze sporo czasu dla zawodników grających w ataku. Teraz Goofy daje wyrównanie. Jentker był blisko, chociaż nie tego, żeby zgarnąć fraga, a tego, żeby za chwilę oddać swoje życie. No i właśnie snax dokłada Nejda i na razie Jentker jeszcze nie ma eliminacji. Podobnie P H R, w ogóle zapomniałem, że on w tym meczu w ogóle bierze udział. No ale Goofy robi co może, żeby faktycznie Wisła w końcu ten punkt zgarnęła, ale Black dobrze wcelowany, do tego demo na bombsite B. I Markoś zostaje sam na trzech, ale właśnie od początku tej rundy Wisła ruszyła na środek, na rampę, do pałacu i ten ładunek sobie tam leży od około minuty, więc tutaj Markoś, okej, podniesie tę bombę, ale to będzie jednak clutch jeden na trzech, żeby to zrobić, więc na pewno nie będzie to łatwe zadanie.
Tak, tutaj faktycznie sytuacja będzie trudna, no ale tym razem rywal aż tak dobrze ustawiony nie jest pod tym bombsite'em A. Ten grany na dość mocnym defensie, by nie popełnić błędu i by wspólnie podejść do odbijania tego ładunku. Na ten moment nie widzę defa, jeżeli chodzi o gracza Anonymo, ale zakładam, że ten gdzieś leży. Akurat na start rundy nie zwróciłem na to uwagi. Chociaż demo już widzę, że faktycznie tego defa posiada. Snax obrażenia zadaje, co kolegom powinno ułatwić zadanie. Chociaż to ciekawe, to nie mogło zadziałać, brakowało mi uzupełnienia tego podejścia od Goofiego od schodów. Moim zdaniem właśnie dojazd do dżungli czy łącznika byłby lepszy.
O!
A tutaj snax przez smoka właśnie łapie tego, który no, jest najsolidniejszy z perspektywy Wisły. No naprawdę czegoś im mocno brakuje. No, Szperowi wiemy, że kofeina, ale pytanie, czego brakuje reszcie?
Może poznamy tę odpowiedź, ale na razie to nie wygląda dobrze.
Ja mam już teorię.
Już?
Tak, wydaje mi się, że po prostu zdając sobie sprawę, jak teraz bardzo cierpi Szpero właśnie przez to, że musi odstawić kawę, to cała drużyna tą kawę odstawiła.
Bardzo szybko.
Żeby jemu nie było smutno.
Nie wiem, czy chodziło o kofeinę. Sam Szpero pytał, że musi odstawić kawę. Smaczny nic nie pisał o kofeinie, więc
Może i tak.
No nieważne, teraz wyrównanie za sprawą Jędkera. Trzech na trzech, także pojawia się szansa dla Wisły, na pewno na podłożenie bomby, bo zobaczmy, że bombsite A w tym momencie odpuszczony przez graczy Anonymo. Innocent. Defensywnie już zbierają się jednak koledzy, no ale Szpero na dobrej pozycji. Teraz będzie ważne starcie, chociaż wydaje się, że Szpero tutaj spokojnie sobie poradzi. Snax jednak dobry plan. Dorzucony granat, próba skanowania, no ale Szpero wciąż pozostaje przy życiu i Snax stwierdził, że jednak musi pomóc od respa C T. Innocent wychyla jako pierwszy, ale tutaj rywale pochowani. Teraz jednak będzie okazja. Marko się nie daje rady, Demo łapie Szpera. Jędker musi to ratować się w pojedynkę, ale wiemy, że go stać na wygranie takiej rundy. Jeszcze raz ten sam zawodnik i faktycznie Jędker w sumie daje cztery eliminacje.
Co Złota Piątka wygrała.
Tak. Był w galerii turniej. Dokładnie tak.
Tak, był widz wtedy internetowy.
Tak. To C S G O, tak. Ty, pamiętam, że z Izakiem komentowałem turniej. Wracaliśmy pociągiem z Tazem, to tak ciekawostka. No ale wracamy do meczu, bo teraz już podejście Wisły pod bombsite A. Na razie wymiana jeden za jednego. A teraz jeszcze świetny strzał od Blacka. Zobaczmy też, że Goofy jest mocno poobijany, więc Blacktear będzie szukał tej okazji i faktycznie ten ją znajduje. Jeszcze utrzymuje się przy życiu. Teraz Innocent daje tutaj wsparcie i Markoś może i w końcu zaczął fragować, ale czy w tej rundzie już nie było na to za późno?
Na razie nie wygląda zbyt dobrze. No nie mamy bardzo konkretnie wygranego fulla od Wisły. No wiadomo, że kiedy uda im się zgarnąć z tego pięć czy sześć punktów, nie będzie miało to znaczenia, a może nawet i Eko uda się wygrać. No bo teraz lekka zmiana, to Szpero działa bliżej domku. P H R chce to wykorzystać i zobaczmy, że ta wymiana może wyjść na dobre zawodnikom Wisły. Mają już przewagę pięciu na trzech i pytanie, czy Anonymo no nie spanikuje. Poprzednia runda to był pokaz siły spokoju, tutaj jednak tej może w pewnym momencie zabraknąć.
Demo. Wydawało się, że to starcie wygra, ale jednak Markoś od razu trafia go w głowę. Więc jak na razie Wisła wygląda fantastycznie w tej rundzie, ale to jeszcze nie jest koniec, bo jeszcze przy bombsite A czeka snax, ten akurat nie popełnia błędu. Czasu dla Wisły jest sporo, ale przy bombsite A właściwie tylko dwóch zawodników Terro, także tutaj, żeby się w tym nie pogubili, bo naprawdę za chwilę Anonymo może to wykorzystać. Było blisko, snax jeszcze mocno bija Goofiego, ale faktycznie bomba jest na miejscu, więc teraz Wisła już powinna być dużo spokojniejsza. Kylar na razie tylko zabezpiecza plecy, no i tu będzie okazja, faktycznie Kylar daje tę eliminację. To jest już teraz tylko trzech na dwóch dla Wisły, gdzie przecież i Jędker i Goofy grają z diglami, więc Anonymo nie rezygnuje, tym bardziej, że tam są granaty, chociaż Goofy już z bliskim podejściem pod rywala. No i teraz wydaje się, że będzie kolejna szansa, ale nie dla Goofiego, a dla Kylara. Tyle, że mało tego czasu, więc Anonymo albo to robi teraz, albo się wycofuje. Już widzimy, że powalczyli, ale jednak będzie próba zachowania broni.
No to powinna być udana. Wydaje się, że Wisła raczej walczyć nie będzie, chociaż Jędker ma tylko Digla. Niemniej jednak snax scelowany.
Ale co do Markosia, no niewidoczny cały czas.
Czy ty sugerujesz transfer Exusa do Anonymo?
Oj, taka stabilność, ale by to się przydało.
<laughs> Ale Kylar, on też sobie radzi. No teraz oczywiście to wygląda wręcz bajecznie dla Anonymo, dziewięć cztery. Przewaga ogromna, Kylar idzie po więcej, Innocent jako wsparcie. No oni mają te pomysły, oni chcą grać od razu, żeby zgarnąć entry i to jest właśnie bardzo częste w tym spotkaniu. Wisła rzadko kiedy potrafiła zbudować przewagę.
No tutaj faktycznie Anonymo bardzo ładnie jest w stanie gdzieś zmieniać tempo tego wszystkiego. Wisła wiemy, że próbuje, ale poczekajmy w sumie, bo tak pochwaliłem Anonymo. Wejście mieli rewelacyjne, no ale właśnie, to jest to, co stanowi na razie o sile Wisły. Końcówki rund, nie wejście. Wejście z reguły Anonymo ma lepsze, a tutaj Jędker, no już w tym bombsite. Dodatkowo dwóch snajperów, gdzie no jakiś tam smoke jest, więc to wydaje się, że można się spokojnie zastawić. Cały zestaw do prawej strony dorzucony, by było bezpiecznie. Ładunek podkładać można i tu akurat widzimy, że Demo już broń wymienił. Tak w sumie też by mógł, gdyby chciał. Na razie tej decyzji nie podjął, więc dajmy mu szansę odbijania z tym A W P.
No za chwilę może mieć darmowego fraga i faktycznie snax. Znowu to robią. Tutaj mnóstwo ma takich eliminacji, gdzie rywal sam wchodzi pod celownik i nawet nie jest przygotowany, no ale Jędker już jednego klacza był w stanie wygrać, więc teraz może będzie kolejny. Demo do tej pory sześć trafień, tego czasu dla zawodnika Anonymo coraz mniej. Jędker się wychylał, ale jednak Demo wytrzymuje to starcie i to będzie dziesiąty punkt dla Anonymo.
No ale...
Teraz Anonymo musi atakować. Teraz Wisła w defensywie, chociaż Goofy pokazuje, że on ma ochotę na podejście, ale po prawej stronie wcelowany Innocent. Jeszcze rewanż od Szpera, ten teraz walczy sam w tym domku, no i niestety, ale Wisła traci kolejną osobę. W tym momencie na B zostaje tylko P H R, ale ten mocno poobijany Anonymo tutaj rzuca się po niego i to jest oczywiście świetna decyzja, bo bomba już na miejscu, snax na plecach, no i to jest przewaga czterech na dwóch. Więc ile mogą zrobić zawodnicy Wisły? Markoś i Jędker przy bombsite B, ale właśnie powolutku na plecy wchodzi snax. Także tutaj szanse, no chyba już żadne, patrząc na to, że jeszcze Kylar dołożył trafienie. Black tylko patrzy, okej, to jest dla ciebie, czyżby?
Nie!
<laughs> Odwracał się Markoś, więc nikt nie będzie miał M cztery, nikt nie zagra z A W P i nie będzie tego komfortu. No, ale tak to już jest, jak wręcz prawie, że nie istniejesz. W pierwszej połowie to w drugiej się męczysz. No tu wydawało się, że Markoś będzie niezauważony, ale dokładnie to posprawdzali zawodnicy Anonymo, chociaż tutaj jeszcze Szpero dawał nadzieję. Wydawało się, że spokojnie dołoży kolejną eliminację, tymczasem Kylar powiększa przewagę. I to jest znowu dobre wejście Anonymo na bombsite B. To będzie piętnaście do czterech. I Wisła no musi przegrać ten mecz.
Ja jestem przerażony.
No nie wierzę w to, żeby z takiego wyniku przy takiej ekonomii oni mieli to jeszcze wyprowadzić na remis.
Ja totalnie boję się takiego Anonymo. Są bardzo brutalni w tym wszystkim, mega konsekwentni.
Gdyby jeszcze, nie wiem, miał się jakiś wywiad pojawić, ktoś by nakapował, że ja dałem dwa zero punkty pomiędzy nimi. Naprawdę może być kluczowa, ale Anonymo tutaj liczyło na to, że takie szybkie wyjście od tego domku i rampy będzie zaskoczeniem. Na razie jednak Wisła buduje łatwą przewagę, sporo tego skanowania. Innocent też na środku się ujawnia. Wydaje się, że Wisła na ten moment wszystko w pełni kontroluje, co powinno ułatwić im powrót właśnie do tego spotkania. Szanse właśnie na to, by Wisła tych małych punktów zgarnęła jak najwięcej. No ale też Anonymo tej rundy za darmo wypuścić nie chce. Do tego w ogóle rotacja jeszcze pod ten bombsite B. No tam akurat Markoś skracający piwnicę, zbierający informacje. No i Jędker ze skróconym midem. Kylar na blisko. W ogóle czy sprawdzi pozycję Jędkera, to wcale nie musi być aż tak oczywiste. Ale kylar, no ten instynkt zadziałał, ale tej dokładności faktycznie zabrakło. No i czekamy na dwóch ostatnich graczy Anonymo, którzy no domykają to od rampy Szpero niecelnie, pod drewnem Goofy. Na szczęście dla niego pozycja niespalona. No i Jędker przychodzi do pomocy, to jest y, opcja zostawić bardzo mocny ogień krzyżowy, który powinien znacząco sprzyjać ekipie C.
Ale Black sprawdzi, bo on sam tam często stoi. Od razu widzimy, jak Anonymo było przygotowane. Black cały czas się tam odwraca i faktycznie jest to wyjście, ale Goofy nie zawodzi. No i właśnie Jędker, o którym powiedziałeś, na post cały czas jest komfort, cały czas taka spokojna głowa prawdopodobnie i właśnie kwestia tylko postawienia tej kropki nad i. No ale jednak Wisła cały czas to utrudnia.
No zdecydowanie, chociaż Innocent ciekawie przebił się od strony gali, tam P H R będzie dość ważnym zawodnikiem. Ten akurat widzę, że wygrał starcie z Innocentem, także chwilowo przynajmniej Wisła kryzys zażegnała mimo tak dobrego wejścia w rundę. W sumie też sam Demo dość mocno poobijany. No i kylar, to on chyba tutaj będzie musiał być tym bohaterem. No i wiemy doskonale, że w tych sytuacjach dwóch na trzech bardzo ważna jest ta decyzja ekipy atakującej, by zaatakować B S, gdzie stoi maksymalnie jeden rywal. No akurat w tej sytuacji raz Wisła się nie popisała w dwójkę atakując od rampy. Zaatakowali rywali, którzy mieli tą fajną pułapkę i od strony respa C T i pod drewnem. Nawet wtedy Wisła pod drewnem tej pozycji nie sprawdziła. No ale jednak zobaczmy, że w tej sytuacji Anonymo od tej gali chce atakować. Tu akurat jest dwójka rywali P H R do pomocy u Jędkera. No ale dajmy szansę ekipie Anonymo. P H R, pamiętajmy, że ciągle wcelowany w jedną pozycję nie jest tutaj. Może się w tym wszystkim zagubić, no ale teraz jest wychylenie. Mimo to eliminacja zdobyta i P H R pokazuje, że po stronie C T.
Od Anonymo, więc brawa dla Innocenta, bo tam było pewne wychylenie. Szpero na ziemi. I za chwilę jeszcze starcie przy łączniku. Goofy kontra snax, chociaż zawodnik Anonymo nie wpycha się aż tak głęboko.
Wie, że tutaj jest nieproszonym gościem, a Goofy zaczyna kombinować. Snax nie wziął tego pod uwagę, ale Goofy go nie widzi. No to może być bardzo ciekawe. Snax plecami, Goofy zresztą też. W międzyczasie P H R wszystko wyrównał. Ale o co tam chodzi na środku, bo Snax będzie sporą niespodzianką. Teraz ma darmowego fraga i to jest przewaga czterech na dwóch po stronie Anonymo.
Oj, klasyka, Snax w smoku, który wychodzi z tej wymiany zdecydowanie lepiej. No ale właśnie, Goofy na tych plecach, chociaż jest aż czwórka rywali. Ktoś raczej tą rampę będzie sprawdzał. Tą osobą jest Innocent, który ma bardzo mało H P, także idealna osoba, by być tym zwiadowcą. No ale poczekajmy, i Goofy, i P H R, no mogą to jeszcze zrobić na pewno. Warto cały czas walczyć, no ale P H R oddaje swoje życie, pozycja Goofiego jest doskonale znana, bez szans ostatni żyjący zawodnik Wisły, chociaż jeszcze fraga zdobył, no ale Anonymo w końcu. Informacji mamy o ekipie Anonymo, jeżeli chodzi o graczy Wisły, tylko to jedno spotkanie przeciwko Dolej Miodu. Teraz czas budować nową historię.
No i dzisiaj też ta wygrana na Ancient z Gamer Legion do dziewięciu, więc faktycznie Anonymo ostatnio pokazuje się na tej mapie bardzo dobrze. Na razie runda pistoletowa i wymiana jeden za jednego, ale tutaj już Wisła przejmuje bombsite A, chociaż Snaxy dobrze wcelowane, ale te strzały na razie od niego niecelne. Teraz akurat pesteczka, Snax daje tę przewagę, no ale jest odpowiedź od Wisły, bomba na miejscu i przewaga już w tym momencie dwóch na jednego. Pozostaje po stronie Anonymo tylko Demo, ten jednak bez szansy, bo Jędker trafia po raz
Mirażu tu jednak przede wszystkim Digle. Troszkę wzmocniony ten bombsite B. Wisła no dość szybko i sprawnie przejęła wcześniej kontrolę środka, teraz na B dużo tych wymian, no ale z korzyścią dla graczy Wisły Anonymo. Tutaj cały czas rozgrywa to na mega bliski dystans. Szpero jednak ze swoją M P pięć robi różnicę. No i Snax, on tutaj się ujawnia, mimo to jeszcze eliminację zdobył, wcześniejszą zgarnął Innocent. No i zobaczmy, że Wisła ma lekki problem. Ten smok rzucony na banan znacząco utrudnia im dalsze wejście. Sam Nate też nie zadał zbyt wielu obrażeń. Także tutaj widać, że Wisła będzie chciała chyba zmienić swoją decyzję, a Snax taką informację zbierze. Jędker też może, no tutaj właśnie mieć problemy ze Snaxem. Broń jeszcze podniesiona, no ale Snax chyba nie jest świadomy tego, że aż dwójka rywali jest po tej prawej stronie, więc i Snax oberwie za chwilę w plecy. Bardzo ciekawa runda, mimo że jedna z ekip ma dużo gorszą broń.
Ale tego czasu dla Wisły coraz mniej. Black na blisko, od razu headshot, teraz jeszcze mocno bija Markosia. I wydaje się, że Innocent spokojnie to wykończy, ten wychyla od razu i faktycznie.
Na Mirażu też taki mieli, a tego nie wykorzystali. Tutaj sporo walki właśnie, jeżeli chodzi o samą galę. Jest to miejsce, które zdecydowanie sprzyja Wiśle, do tego Innocent oddaje swoje życie całkowicie za darmo.
To nawet nie była promocja. To było typowo za darmo.
Jeszcze może dopłacał, żeby go sfragować. Że w ogóle Szpero musiał z tego skorzystać. No i właśnie Szpero dokłada jeszcze jedną eliminację w tej rundzie, chociaż Demo, dobre wychylenie, ale tutaj Szpero na posterunku. Snax jednak jeszcze łapie Jędkera, Szpero mocno obity, więc chyba nie powinien ryzykować. To jest przewaga tylko jednej osoby. Więc cały czas nadzieja dla zawodników Anonymo, żeby jednak to wszystko odkręcić, żeby jeszcze doprowadzić w tej rundzie do remisu. Ale Markoś, no tutaj popełnia błąd. Wydawało się, że spokojnie fraga zgarnie. Mamy dwóch na dwóch, Szpero bokiem, Snax. Czeka, czeka na drugą osobę, a może na to, żeby wyciągnąć nóż, ale chyba to nie jest dobry moment. Więc na razie full control od zawodnika Anonymo. Hmm.
Słyszy? Rywala na bombsite A?
Być może... No, teraz już bez znaczenia. W końcu frag zdobyty i teraz wszystko w rękach P H R, ale to będzie szansa na to, żeby ten ładunek podłożyć.
Niekoniecznie. Ale ja słyszałem wodę. Nie wiem, czy ty też.
Ktoś się kąpie.
No, stópki mu P H R w bagienku na swoim respie. No nie...
Bagno to będzie, jak Wisła za chwilę tę rundę przegra, bo naprawdę Szpero się tutaj popisał, zbudował przewagę, zgarnął trzy eliminacje i na razie to tylko on te fragi dawał, no ale P H R na dobrym miejscu, chociaż Kylar i Snax! Nie. Teraz oczywiście Wisła już wraca do karabinów. Na razie jednak dopalenie pozycji przez Anonymo, wychyla się Snax, no i to jest ta pewność siebie zawodnika Anonymo. Mimo że trochę oberwał, to jednak to on zgarnął tego fraga, ale w międzyczasie Markoś wyrównuje, także czterech na czterech.
Tutaj faktycznie czwórka na serwerze rządzi. cztery do czterech, czterech na czterech.
Czwarty tydzień w końcu.
Może i tak, no ale już Szpero łapie Snaxa, tego, który jest tak ważnym zawodnikiem, jeżeli chodzi o Anonymo. Tam widać, że bardzo agresywnie rozgrał to snajper C T, no ale też Innocent. Łapie Markosia, także te wymiany mają miejsce. Black jest dobrze wcelowany. O, tutaj Szpero nie był w stanie już przejąć okolic środka, ale dwójkowo na bananie gracze C T to będą ultra ważne wymiany. Goofy nie daje rady, P H R odpowiada, no ale Demo zadaje od razu dodatkowe obrażenia na sam P H R. No ma informację o tym, gdzie jest jedynek i drugi rywal. Wiemy, że w klaczach jest mocno, ale sam Demo tą akcją raczej wybije z P H R-a, z rytmu. Totalnie nie spodziewał się tego zawodnika. Ważne, że gdzieś tam Anonymo cały czas tą przewagę buduje. Gracze Wisły po raz kolejny tylko i wyłącznie mają te pistole, ale to jest chyba jakiś rush pod bombsite B. Na ten moment jest tutaj dwójka rywali, ale te nejdy są mocarne. Do tego full auto wyjątkowo niecelne. No ale pytanie, ile jeszcze wyciągnie Wisła? Demo, ależ tutaj płytki ten granat, mimo to Jentker, to był mocny dojazd. Goofy jeszcze łapie Innocenta, no ale ten pozostaje sam. Snax jednak bardzo mocno poobijany. Sam Goofy dość ryzykownie i zobaczmy. Po raz kolejny sporo tej walki.
Piąty punkt.
Ale już widać dużo spokojniejszą grę i również ze strony Anonymo. Innocent to prawie trafiony, prawie wyeliminowany. Szpero już pędzi i teraz faktycznie Innocent leży na ziemi. Snax nie wie lewa czy prawa i to go zgubiło. Więc jak na razie wręcz dwa darmowe fragi dla zawodników Wisły. Bombsite A już przejęty. Bomba co prawda jeszcze jest daleko, więc to też da szansę zawodnikom Anonymo na sprawną rotację. Są dwa defy, no ale Wisła już to wszystko zabezpiecza, więc tutaj oczywiście nie będzie mowy o jakiejś niespodziance. Wisła dokładnie wie, że Anonymo może być blisko. I przewaga pięciu na dwóch. Teraz jeszcze starcie Black, ale ten od razu na ziemi. Demo również, także z tym wyposażeniem problemów się pojawiło. Później też problemy ekonomiczne i ostatecznie Wisła zgarnęła te dwa ostatnie punkty. Dzięki temu ten wynik jest no nieco lepszy i też oczywiście nieco więcej szans Wisła ma teraz, żeby zacząć budować dobrą grę w defensywie. Na razie jednak to Kylar i Snax łapią dwóch rywali. Jest rewanż od Szpera, ale sam bombsite i tak już przejęty. No teraz jeszcze kolejne fragi dla Anonymo. I to już jest przewaga czterech na jednego. Goofy samotnie. No ale tu świetny strzał, jest kolejny headshot i proszę, nagle z jeden na czterech robi się nam jeden na dwóch i Goofy, który ma jeszcze mnóstwo czasu, chociaż bliziutko Black, no ale Goofy trafia po raz kolejny i teraz Innocent, on wie, że tego nie wolno mu zepsuć. Na razie jednak Goofy się rozejrzał, w świątyni kogo, ale nie ma tego defa i Innocent? Raz, dwa, trzy, cztery, Ola, sprawdzaj!
Ola, idź sprawdzić, co się dzieje!
I Goofy to robi! Niesamowite! Jeden na czterech! I za...
Problemu. Niemniej jednak Wisła na odbijanie będzie chciała zagrać. Jeszcze są te smoki, więc dajmy im szansę.
No Goofy akurat się musi pilnować, bo ten już mocno oberwał. Bomba w końcu na miejscu, na razie jednak wciąż pięciu na pięciu. Do tego od pleców też nikt nie podchodzi. No Markoś daleko na środku, więc na razie go nawet nie biorę pod uwagę, chociaż tam Innocent przygotowany na to podejście. I to też będzie ważny pojedynek. Zobaczymy, czy Innocent za chwilę go wygra. Na razie tylko obija przeciwnika. Teraz kolejna próba, no ale też zobaczmy, ile Markoś się traci czasu. W międzyczasie Snax łapie P H R-a i Wisła no będzie miała problemy, tym bardziej po tej wymianie. Snax po raz kolejny. Tego czasu chyba jest po prostu za mało, chociaż Jentker ma zestaw, więc on jeszcze dotyka bomby, ale nie ma już możliwości na to, żeby ją rozbroić. To była walka o fragi. Sam Jentker i tak oddaje życie. Markoś i Goofy. Skanowanie, ale tutaj nie wychylają się zawodnicy Wisły. Snajper cały czas daje o sobie znać, ale też już widzimy Jentkera, który trochę przynajmniej się zainteresował środkiem. Tymczasem atak na bombsite B, ale tu jak na razie Szpero. Fantastycznie, jest kolejna eliminacja. P H R jednak przegrywa starcie ze Snaxem, ale to w tym momencie jeszcze niewiele zmienia, bo ten ładunek cały czas jest po drugiej stronie mapy, więc tutaj to Innocent musiałby się popisać. Jentker jednak za tego smoka. I pozycja Snaxa doskonale znana. Wisła dokładnie wie, że Snax.
Nie pamiętam.
Kto to jest?
Później ci powiem, teraz Markoś pokazuje, kim on jest. Snajper Wisły już daje tego pierwszego fraga, ale też mamy od razu zmianę tempa. Anonymo właściwie raszuje na bombsite B. Na razie to nie wygląda zbyt dobrze. Wisła sobie świetnie z tym radzi, bo to już jest przewaga czterech na jednego. Snax bez szansy i właśnie Wisła. All Ta osoba, której ci powiedziałem, to było Anonymo w poprzedniej rundzie.
Niech tak będzie, ale Anonymo dubluje swoją decyzję. Po raz kolejny rush na B, sporo tych fleszy. Goofy tylko z jednym fragiem i zobaczmy, że tym razem faktycznie to zadziałało. Ale Anonymo widać, że troszkę im brakuje opcji, by zagrać troszkę głębiej. Smoke niby dorzucony, no ale wiadomo, że ten za kilkanaście sekund minie. No a sama paka trwa tych sekund kilkadziesiąt, kilkadziesiąt oczywiście, no ale poczekajmy, bo Wisła przebija się przez tego smoka. Nagle w bardzo łatwy sposób zbudowali przewagę. Anonymo gra mega defensywnie, chociaż ten smoke, czy on nie jest zbyt płytki? Tutaj Anonymo mam wrażenie, że mając sporo szczęścia, mogłoby ten fakt nawet i wykorzystać.
To szczęście tak do połowy, chociaż teraz Snax i Black dają te dwa fragi i nagle sytuacja dwóch na dwóch, chociaż Snax znowu dobrze skanuje i Markoś na pewno w wielkim szoku. Ten nie ma czasu, nie ma defa, nie trafia rywala, a Snaximus Prime daje trzydziestą pierwszą eliminację. Ungentium wygląda bardzo solidnie, ale o nich później, a na pewno jutro, bo właśnie jutro będą grali spotkanie. Teraz wracamy do Ancient, do Wisły, do Anonymo, bo to kylar już daje przewagę, trafiając P H R-a. I oczywiście pamiętajmy o tym, że tutaj Wisła ma słabe wyposażenie. Są co prawda jeszcze dwie M cztery, no ale Szpero tylko z Diglem, Goofy z M P dziewięć, Szpero jednak ładny strzał. No i tam Black zawahał się, nie chciał pójść dalej, nie chciał się chcia-, nie chciał tutaj się rewanżować i wychylać, ale a Szpero akurat gra naprawdę ładnie na tej mapie, siedemnaście eliminacji. Za chwilę będzie kolejna próba, chociaż Black zabezpiecza to tylko, żeby spokojnie przejść się w stronę środka. Tym bardziej, że koledzy już próbują atakować na bombsite A. No w końcu też Black łapie Jędkera. Teraz też istotne będzie Markoś, bo no ten właściwie na bombsite pozostał sam, ale tutaj już Anonymo. O, gotowy z Mołotowem, jak się okazuje, nawet niepotrzebny, bo kylar wcześniej tego fraga zgarnął i przewaga czterech na dwóch, a więc przewaga, którą Wisła miała w poprzedniej rundzie i tego nie udało się wykorzystać.
Nie no, tu wydaje się, że już wszystko sprzyja drużynie Anonymo. Sam Goofy jeszcze ciekawe się przebił przez tego smoka. Szpero domyka to od strony oktagonu, czasu jest jeszcze sporo, więc Anonymo w teorii panikować nie musi. Brakuje jednak smoka, by ułatwić sobie zadanie. Stąd próbują to rozwiązać strzelecko. Jest walka ze Szperem i Szpero jeszcze jedną eliminację wyciągnął. Goofy zamieszanie wykorzystuje. A Demo jest bardzo mocno poobijany. Niemniej jednak była ta siła spokoju w samej końcówce.